Cześć widzowie! Oto przed Wami czwarty już odcinek mojej serii, w której przedstawiam wszystkie zauważone przeze mnie różnice pomiędzy filmami a książkami z serii Harry Potter. Po Więźniu Azkabanu przyszedł czas na Czarę Ognia, a konkretnie na analizę pierwszej połowy tej książki, co przekłada się na trochę więcej niż 1/3 filmu, a dokładnie na pierwszą godzinę jego trwania.
Od tego odcinka robi się już naprawdę ciekawie, ponieważ w przeciwieństwie do poprzednich części, różnice w filmowej Czarze Ognia nie biorą się tylko z modyfikacji książkowego opisu czy pomijania nieistotnych momentów, ale również ze zmiany chronologii wydarzeń, a ich wymyślanie scen, których nie było w książce, ma tutaj miejsce znacznie częściej niż w Więźniu Azkabanu, od którego rozpoczęto ten proceder.
Nic się jednak nie martwcie, ponieważ w przeciwieństwie do większości scen, które nie pojawiają się w filmie, a są w książce, o tych, które pojawiły się tylko w filmie, na pewno będę Was informował za każdym razem, bo w sumie to przedstawienie Wam tych właśnie różnic stanowiło dla mnie punkt wyjścia do stworzenia tej serii, która ma dać Wam wiedzę o tym, jakie wydarzenia z uniwersum Harry'ego Pottera przedstawione tylko w filmie, tak jak ten symboliczny już Snape domu Potterów, są po prostu nieprawdziwe.
Zapraszam Was też na mój Instagram, do którego link znajdziecie w opisie i na którym, czytając wszystkie części Harry'ego Pottera w ramach przygotowywania się do tych materiałów, na bieżąco komentuję wszystkie absurdy i nieścisłości, które wpadną mi do głowy. A teraz już nie przedłużając, zaczynamy!
Już w pierwszej scenie filmowej Czary Ognia pojawia się dosyć duża zmiana względem oryginału, która moim zdaniem całkowicie rujnuje końcowy efekt zaskoczenia związany z postacią podszywającego się pod Alastora Moody'ego młodego Bartemiusza Croucha. W przeciwieństwie bowiem do filmu, w książce w posiadłości Riddlów Bartiego w ogóle nie było, a Lord Voldemort przebywał tam tylko z Glizdogonem i Nagini, wspominając o nim jedynie niebezpośrednio jako o swoim drugim słudze, który ma w tym roku do wypełnienia jakieś ważne zadanie.
Zupełnie nie rozumiem więc, dlaczego w filmie już w pierwszej scenie zdradzono, że wbrew temu, co sądziła cała czarodziejska społeczność, Barty Crouch Jr. tak naprawdę nie był martwy. Choć w książce trzymano tę informację w tajemnicy przed czytelnikiem niemalże do samego końca, przez co sposób, w jaki Harry został zwabiony na cmentarz w Little Hangleton, cały czas był bardzo niejasny i intrygujący.
Sama rozmowa w posiadłości Riddlów między Voldemortem a Glizdogonem była też dużo dłuższa i nie dotyczyła tylko próby oszczędzenia Harry'ego przez Glizdogona, ale także i Mistrzostw Świata w Quidditchu czy porwania Berty Jorkins, czyli pracownicy Ministerstwa Magii, od której to właśnie Voldemort dowiedział się o planach organizacji w Hogwarcie turnieju trójmagicznego. Ponadto Voldemort wcale nie zabił przysłuchującego się ich rozmowie Franka Bryce'a od razu, gdy tylko dowiedział się od Nagini o jego obecności, ale najpierw zaprosił go do pokoju i chwilę z nim porozmawiał.
I choć Harry faktycznie widział to w swoim śnie, to w książce wydawał się być tym dużo bardziej przejęty i zdecydowanie dłużej to rozpamiętywał niż w filmie, w którym właściwie skwitował to tylko jednym niewiele znaczącym zdaniem, że śnił mu się jakiś koszmar. A jest to szczególnie dziwne, zważywszy na to, że poza kilkoma drobnymi szczegółami w książce pamiętał praktycznie wszystko i doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że sen ten dotyczył Voldemorta i Glizdogona planujących jego śmierć.
Poza tym sen ten przyśnił mu się jeszcze podczas jego pobytu na Privet Drive, a nie już w domu Weasleyów, którzy zabrali go do siebie dopiero później, przybywając do domu Dursleyów za pomocą sieci Fiu. W filmie też nikt wydaje się nie wiedzieć, dokąd pan Weasley zabiera swoje dzieci oraz Harry'ego i Hermionę, podczas gdy w książce na to, że w wakacje wybiorą się oni na finał Mistrzostw Świata w Quidditchu, Ron nastawiał się już na ostatnich stronach Więźnia Azkabanu, a sam pan Weasley chwalił się zdobytymi przez siebie biletami, odkąd tylko Harry pojawił się w norze.
Ponadto wraz z nim specjalnie z tej okazji dom rodziców odwiedzili także Charlie i Bill, o których w ogóle nie wspomniano w filmie, podobnie zresztą jak o magicznych dowcipach Weasleyów, czyli stworzonych przez bliźniaków cukierkach wywołujących różne dolegliwości, które ci zamierzali sprzedawać w szkole.
W książce pierwsze wzmianki o Bartemiuszu Crouchu seniorze pojawiły się już w trakcie pobytu Harry'ego w norze, chociażby wtedy, gdy Ron przedstawił go jako szefa Percy'ego, którego ten miał rzekomo ubóstwiać, czy gdy sam Percy rozmawiał o nim z Arturem przy obiedzie. Natomiast w filmie postać ta została wprowadzona dopiero po finale Mistrzostw Świata w Quidditchu. Z kolei brak w filmie wizyty Billa i Charliego, o której wam już wspomniałem, doprowadził do kolejnej różnicy. Mianowicie takiej, że w książce zajęli oni pokój Freda i George'a, przez co ci musieli spać w sypialni Rona wraz z nim oraz Harrym, czego nie uwzględniono w filmie w scenie ich pobudki w dniu podróży na mistrzostwa. A jeśli chodzi o Świstoklika, to już w trakcie ich pieszej wędrówki na wzgórze Stoatshead, na którym ten się znajdował, w książce pan Weasley wytłumaczył Harry'emu, czym on jest i jak działa, dzięki czemu w przeciwieństwie do tego, co pokazano w filmie, ten nie miał żadnych problemów ze złapaniem go w odpowiednim momencie. Natomiast jeśli chodzi o Cedrica Diggory'ego i jego ojca, to nie dość, że spotkali się z nimi już na szczycie wzgórza, a nie w jakimś lesie, to sam Cedric nie zeskakiwał z drzewa, tylko normalnie czekał na nich wraz z ojcem. I tak szczerze to nie mam pojęcia, co ta scena w filmie miała wnosić, no chyba że Pattinson już wtedy przygotowywał się do roli Edwarda w Zmierzchu.
Sam pan Diggory w książce nie tylko schlebiał Harry'emu, jak miało to miejsce w filmie, ale też chwalił się tym, że jego syn był w stanie pokonać go w meczu Quidditcha w poprzednim roku szkolnym.
A choć Harry faktycznie przewrócił się po podróży świstoklikiem, a pan Weasley, pan Diggory i Cedric w przeciwieństwie do niego wylądowali umiejętnie, to wcale nie szybowali oni w powietrzu, jak pokazano to w filmie, tylko po prostu pojawili się w miejscu docelowym, stojąc na nogach.
Na miejscu tym nie było też tak pusto jak w filmie, a czekali tam już na nich urzędnicy ministerstwa, którzy odbierali przybywających na Mistrzostwa Czarodziejów. I jak wiadomo z książki, jeden z nich był kolegą pana Weasleya o imieniu Bazyl. Na samym polu kempingowym z kolei okazało się, że pan Weasley miał zarezerwowane miejsce na dwa namioty, a nie tylko jeden, a wraz z Harrym, Fredem, George'em, Ronem, Ginny, Hermioną i samym panem Weasleyem w ich obozie byli jeszcze Percy, Bill i Charlie, choć oni pojawili się na miejscu nieco później, bo mogli się na nie bezpośrednio teleportować i nie musieli korzystać ze świstoklika.
Co ciekawe, pole kempingowe, na którym się rozbili, należało do Mugoli, wobec czego sami musieli rozłożyć swoje namioty i to bez używania magii, a nie tak jak w filmie, gdzie po prostu przyszli na gotowe.
Z kolei wizerunek Wiktora Kruma po raz pierwszy pojawił się wśród namiotów bułgarskich fanów, które Harry, Ron i Hermiona zwiedzali, idąc na drugą stronę kempingu po wodę. I to wtedy Ron wytłumaczył pozostałej dwójce, kim jest Krum, a nie dopiero w trakcie meczu. To też właśnie w trakcie ich obozowania poznali oni Ludo Bagmana, czyli przewodniczącego Departamentu Magicznych Gier i Sportów, który zarówno przy organizacji finału Mistrzostw Świata w Quidditchu, jak i turnieju trójmagicznego w Hogwarcie był nie mniej istotny niż Barty Crouch Senior, choć w filmie z niewiadomych przyczyn został całkowicie pominięty.
Kolejną pominiętą w filmie postacią była też Mrużka, czyli domowy skrzat rodziny Crouchów, którą Harry i reszta spotkali w swojej loży na chwilę przed startem meczu, gdzie teoretycznie czekała ona na swojego pana, a tak naprawdę dbała o to, by nikt nie odkrył, że pod peleryną niewidką znajduje się jego syn, który już dawno został uznany za zmarłego.
Jak się okazuje, Weasleyowie i Malfoyowie tak naprawdę siedzieli dokładnie w tej samej loży, więc filmowe przechwałki Draco o tym, że jego ojciec dostał lepsze bilety, nie miały sensu, a poza tym wraz z nim i Lucjuszem na finale była też jego matka, której nie pokazano w filmie. Komentatorem samych zawodów nie był natomiast Korneliusz Knot, bo w sumie czemu miałby nim być, skoro nie był w żaden sposób związany ze sportem, a właśnie Ludo Bagman, który nie dość, że jak już wam mówiłem był przewodniczącym Departamentu Magicznych Gier i Sportów, to był jeszcze byłym graczem Quidditcha, wielokrotnym reprezentantem Anglii i zdaniem wielu najlepszym pałkarzem, jaki grał w zespole Oz z Wimborne. Z kolei już przed samym meczem swoje maskotki najpierw prezentowała Bułgaria, a dopiero potem Irlandia. I choć Irlandia faktycznie miała leprokonusy, to były to prawdziwe stworzenia, a nie tylko jakieś fajerwerki układające się w kształt tego stworka. A maskotką Bułgarii wbrew pozorom wcale nie był Wiktor Krum, a Wile, czyli hipnotyzujące swą urodą i wdziękiem widma kobiet.
W przeciwieństwie do filmu, w książce również i składy obu drużyn zostały przedstawione w całości. W przypadku Bułgarii byli to Dymitrow, Iwanowa, Zograf, Lewski, Wulkanow, Wołkow i Krum, a w przypadku Irlandii Connolly, Ryan, Troy, Mullet, Moran, Quigley i szukający Aidan Lynch.
Ponadto w książce znajdziemy też cały opis meczu oglądanego przez Harry'ego, Rona i Hermionę przez omniokulary, podczas gdy w filmie dowiadujemy się tylko o jego końcowym wyniku.
Gdy zaatakowano kemping, Harry, Ron i reszta nie bawili się w namiocie tak jak zostało to pokazane w filmie, tylko byli już w swoich łóżkach. Z kolei śmierciożercy, przechodząc przez pole namiotowe, wcale nie nieśli ze sobą pochodni, a włóczyli za pomocą jakiegoś zaklęcia cztery osoby, a konkretnie mugolskiego właściciela kempingu oraz jego rodzinę. Sam Harry wcale nie stracił też przytomności w trakcie zamieszek, tylko uciekł wraz z Ronem i Hermioną do lasu, najpierw spotykając Malfoya, a potem jakieś francuskie czarownice, Mróżkę, Ludo Bagmana, a nawet Stana Shunpike'a, który próbował poderwać Wilę. Poza tym to nie tylko Harry, ale również Ron i Hermiona byli świadkami wyczarowania mrocznego znaku i w przeciwieństwie do filmu nikt z nich nie widział, że zrobił to Barty Crouch Jr.
Ten znajdował się bowiem pod peleryną niewidką, przez co funkcjonariuszom ministerstwa, którzy wystrzelili w tamtą stronę zaklęcia oszałamiające, nie udało się go odnaleźć, ale natknięto się za to na towarzyszącą mu mróżkę i od tej pory to ją zaczęto podejrzewać o wyczarowanie mrocznego znaku, co było trochę głupie, natomiast nie zignorowano tej sprawy całkowicie tak jak w filmie, co moim zdaniem było jeszcze głupsze.
I choć faktycznie śmierciożercy w książce również podpalili kilka namiotów, to kemping wcale nie wyglądał na takie pogorzelisko jak w filmie, a po całej akcji wszyscy wrócili do swoich namiotów i doczekali w nich do rana, więc film zdecydowanie wyolbrzymił skalę zniszczeń, których dokonano tej nocy na kempingu. Natomiast gazeta, w której opisano tę sytuację, nie była czytana przez Hermionę w pociągu do Hogwartu, a miała ją pani Weasley już w momencie, w którym Harry i reszta wrócili z mistrzostw do domu, co w obu przypadkach wydaje się absurdalne, bo zgodnie z książkową logiką artykuł ten ukazał się w papierowej gazecie już kilka godzin po wydarzeniach, natomiast zgodnie z logiką filmową opisali to dopiero za jakieś 1,5 tygodnia.
Harry powiedział Ronowi i Hermionie o bolącej go bliźnie jeszcze w domu Weasleyów, bo to tam spędzali resztę wakacji, podczas gdy w filmie Hermiona zauważyła to w pociągu do Hogwartu. I to również wtedy książkowy Harry opowiedział im o swoim niepokojącym śnie, bo w filmie w ogóle im o tym nie mówił, choć Hermiona o tym wiedziała, ale zupełnie nie wiadomo skąd.
Z kolei w książce Harry napisał list do Syriusza jeszcze zanim w ogóle pojawił się u Weasleyów, a nie tak jak w filmie, gdy był już w szkole. O ile w ogóle był to ten sam list, bo później w książce już ze szkoły wysłał mu kolejny list, więc ja już się trochę pogubiłem. W każdym razie w książkowym liście wysłanym z Privet Drive pisał mu o bolącej go bliźnie, a w kolejnym próbował to odwołać, ponieważ nie chciał, by Syriusz opuścił przez niego swoją kryjówkę. Wcześniej niż w filmie pojawiła się również pierwsza książkowa wzmianka o Szalonookim, a mianowicie jeszcze przed wyruszeniem przez Harry'ego do Hogwartu, a dokładnie to w trakcie rozmowy pana Weasleya przez kominek z Amosem Diggorym dotyczącej tego, że Szalonooki narobił zamieszania w okolicy swojego domu, twierdząc, że ktoś go napadł, co jak wiemy później okaże się prawdą.
Z kolei w pociągu Harry, Ron i Hermiona nie jechali cały czas sami, a spotkali chociażby Neville'a, który jak się okazało nie był na finale Mistrzostw Świata w Quidditchu, czy Malfoya, Crabbe'a i Goyle'a, którzy zdawali się wiedzieć już o turnieju trójmagicznym, choć nie chcieli im zdradzić szczegółów.
W książce po raz pierwszy od kamienia filozoficznego opisana jest też kolejna ceremonia przydziału, natomiast w filmie wydaje się, jakby nowych uczniów w ogóle nie przydzielano w tym roku do domów Hogwartu. W filmowej wersji również już na tej uczcie pojawiają się uczniowie Beauxbatons i Durmstrangu, a to bzdura, bo tak naprawdę przybyli oni do Hogwartu dopiero w październiku. Z kolei szalonooki Moody, choć faktycznie nieco się na tę ucztę spóźnił, to wcale nie wszedł do wielkiej sali w momencie, w którym Dumbledore prosił Croucha o tłumaczenie zasad turnieju trójmagicznego, bo Croucha w ogóle nie było wtedy w Hogwarcie. To również nie na tej uczcie, w przeciwieństwie do tego, co pokazano w filmie, pojawiła się czara ognia, a skoro delegacje z pozostałych szkół jeszcze nie przybyły, to w książce oczywiście w ogóle nie było też sceny z zakradającym się do czary Karkarowem.
Pierwszą lekcją Harry'ego i jego rówieśników nie była też obrona przed czarną magią, a zielarstwo z puchonami, opieka nad magicznymi stworzeniami ze ślizgonami, na której Hagrid pokazał im sklątki tylnowybuchowe, a następnie wróżbiarstwo i eliksiry.
Sytuacja z transmutacją Malfoya we fretkę przez Moody'ego również nie wydarzyła się już po wyborze reprezentantów, ale jeszcze zanim w ogóle uczniowie z Durmstrangu i Beauxbatons przybyli do Hogwartu. Jego kłótnia z Harrym nie mogła więc wynikać z tego, że założył się on z ojcem, czy Harry przetrwa 10 minut turnieju, czy nie, a tak naprawdę jej powodem było naśmiewanie się przez Malfoya z rodziców Rona, o których pisano w Proroku Codziennym. A jeśli chodzi o ostateczny atak Malfoya na Harry'ego, za który został przez Moody'ego ukarany, to nie zaatakował on go za nieprzychylne wypowiedzi o jego ojcu, ale o matce. I w przeciwieństwie do filmu zdążył ugodzić Harry'ego jakimś czarem, który musnął jego policzek.
I choć Moody faktycznie obchodził się dosyć brutalnie z młodym Malfoyem pod postacią Fredki, to ani razu nie wsadził go do spodni Crabbe'a, a po całej akcji nie zaprosił Harry'ego do siebie, tylko wziął Malfoya na rozmowę z opiekunem jego domu, czyli oczywiście Snape'em.
A już na tej słynnej lekcji, w trakcie której zademonstrował on uczniom czwartego roku działanie zaklęć niewybaczalnych, używając swojego oka, które faktycznie wychwytywało wszystkie nieregulaminowe zachowania uczniów, nie skarcił on Seamusa za przylepianie gumy do blatu, tylko Lavender za pokazywanie Parvati jakiegoś horoskopu pod ławką. I w ramach ostrzeżenia nie rzucił on w nią kredą, a jedynie zwrócił jej uwagę, że nie powinna się w tamtej chwili tym zajmować. To również on pod koniec lekcji dał wykład o konsekwencjach płynących z używania zaklęć niewybaczalnych, a nie jak w filmie, w którym zrobiła to Hermiona na jej początku. Natomiast co do samej prezentacji tych zaklęć, to poczynając od Imperiusa Ron nie został przymuszony do odpowiedzi przez Moody'ego, a zgłosił się z własnej woli, znając to zaklęcie od swojego ojca. Natomiast znajdujący się pod jego wpływem pająk nie latał w powietrzu, bo przecież nie tak działa Imperius, a Moody nie kazał mu również chodzić po uczniach, a jedynie zataczać koła i stepować na ławce.
Z kolei co do Cruciatusa, to w książce wyglądało to już dosyć podobnie do filmu, aczkolwiek do odpowiedzi nie zgłosiła się cała klasa, a jedynie Hermiona i Neville, a do poprawnej prezentacji tego zaklęcia Moody powiększył pająka zaklęciem Engorgio. Natomiast jeśli chodzi o trzecie zaklęcie Avada Kedavra, to znająca je Hermiona w książce wypowiedziała tę inkantację, choć w filmie nie chciało jej to przejść przez gardło i również sama zgłosiła się do odpowiedzi, a nie została do niej wywołana przez Moody'ego.
W książce bardzo często powtarzającym się motywem jest walka Hermiony o prawa pracujących w Hogwarcie skrzatów domowych, co w filmie zostało całkowicie pominięte. Nie jest to jakiś szczególnie istotny motyw, ale uważam, że dla lepszego zrozumienia tej postaci warto wspomnieć Wam o tym, że nie podobało jej się to, w jaki sposób traktowane są skrzaty domowe w społeczeństwie czarodziejów i założyła ona nie cieszącą się zbyt dużym poparciem organizację o nazwie Wesz, co rozwijało się do walki o emancypację skrzatów zniewolonych.
Choć delegacja szkoły Beauxbatons faktycznie przybyła do Hogwartu powozem zaprzężonym w Abraksany, to po pierwsze Hagrid na pewno nie naprowadzał powozu na lądowisko, bo zajmował się w tym czasie sklątkami tylnowybuchowymi i przybył na ucztę spóźniony, przez co Dumbledore obiecał Madame Maxime, że zajmie się on jej końmi za jego plecami, a on sam nie przebił Flitwickowi ręki widelcem. Co do samej delegacji, to wcale nie stanowiły jej tylko dziewczęta, bo byli tam również i chłopcy, a poza tym zostali oni zaprezentowani uczniom Hogwartu już przed szkołą, wychodząc z powozu, a nie dopiero w wielkiej sali, i nie mieli też na tę okazję specjalnie przygotowanego układu tanecznego. Podobnie sytuacja miała się w przypadku przybyłej chwilę później delegacji Durmstrangu. Oni bowiem również zostali powitani jeszcze na błoniach i ani nie tańczyli żadnych wschodnich tańców, ani nie pluli ogniem. Natomiast w ich przypadku chyba faktycznie w delegacji byli sami chłopcy. Z kolei ich statek zgodnie z książkowym opisem wyłaniał się z jeziora powoli, czego na pewno nie można powiedzieć o tempie tego procesu w filmowej wersji, a ponadto w filmie Wiktor Krum wydawał się być w tamtym momencie okazem zdrowia, podczas gdy zgodnie z książkowym opisem przybył do Hogwartu podziębiony.
Tak jak już Wam mówiłem wcześniej, ze strony ministerstwa turniej trójmagiczny w Hogwarcie miał nadzorować nie tylko Barty Crouch Senior, jak miało to miejsce w filmie, ale również i Ludo Bagman, którzy przybyli do szkoły wraz z delegacjami Beauxbatons i Durmstrangu. Sędziów turnieju było więc pięcioro, a nie czterech, bo w skład komitetu sędziowskiego oprócz dyrektorów szkół i Bartiego Croucha wchodził oczywiście też pan Bagman.
O tym, że niepełnoletni czarodzieje nie mogą brać udziału w turnieju, uczniów nie poinformował pan Crouch, ale sam Dumbledore. Natomiast bliźniacy Weasley, próbując oszukać linię wieku, nie zdołali wrzucić swojego nazwiska do czary ognia, jak miało to miejsce w filmie, a na całym procederze przyłapał ich ponadto sam dyrektor.
Poza tym planowali oni całą akcję ze swoim kolegą Lee Jordanem, który przyszedł z nimi i prawie wskoczyłby za linię jako trzeci, co w filmie całkowicie pominięto. No i poza tym po nieudanej akcji wcale nie bili się oni ze sobą, a po prostu udali się do skrzydła szpitalnego na polecenie Dumbledora. To również wcale nie Hermiona ostrzegała ich w tej sytuacji o tym, jak działa linia wieku, ale mówił o tym sam Dumbledore i to jeszcze na uczcie inaugurującej turniej trójmagiczny.
Jeżeli chodzi o proces zgłaszania się do turnieju, to w filmie pokazano właściwie tylko, że swoje nazwisko do Czary Ognia wrzuciło kilku uczniów z Durmstrangu na czele z Wiktorem Krumem oraz Cedric Diggory. A z książki wiemy, że zrobili to praktycznie wszyscy przybyli z Durmstrangu i Beauxbatons, a z Hogwartu co najmniej trójka uczniów. Poza Cedriciem był to chociażby Warrington ze Slytherinu oraz Angelina Johnson.
W książce, gdy tylko Czara Ognia wyrzuciła nazwisko Harry'ego, wybierając go jako czwartego reprezentanta, ten od razu starał się bronić, twierdząc, że nie wrzucił do niej kartki ze swoim nazwiskiem, podczas gdy w filmie stał tylko jak ta sierota i nic nie mówił. Również wszyscy dookoła zachowywali się inaczej. Dumbledore był spokojny i potraktował go jak każdego innego reprezentanta, a z kolei Hagrid nie zareagował na to w żaden sposób, choć w filmie wykonywał gesty świadczące o tym, że nie wierzy w to, co się stało.
Do pokoju, w którym przebywali wszyscy uczestnicy turnieju, jako pierwszy po Harrym wszedł Ludo Bagman i to on poinformował resztę, że w tym roku w turnieju będzie brało udział czterech reprezentantów, a dopiero potem weszli tam inni nauczyciele oraz Barty Crouch.
No i tu pojawia się chyba najbardziej znana różnica w całej sadze, a mianowicie pytanie Dumbledora o to, czy Harry wrzucił swoje nazwisko do Czary Ognia, które w książce zadał bardzo spokojnym tonem, natomiast w filmie dopadł do niego jak wariat. Warto też odnotować, że w książce w ogóle nie ma również kolejnej sceny, w której Dumbledore stoi przy myślodsiewni, podczas gdy inni nauczyciele naradzają się nad tym, co zrobić z wyborem Harry'ego.
W filmie wydaje się, że nawet Gryfoni nie przyjęli zbyt radośnie wyboru Harry'ego na uczestnika turnieju. Natomiast w książce po początkowym szoku wywołanym wyborem czwartego reprezentanta cieszyli się oni, że będą mieli swojego przedstawiciela i świętowali jego wybór. No oczywiście poza Ronem, który również w książce przez dłuższy czas był na niego za to obrażony.
Tendencyjny wywiad Harry'ego z Ritą Skeeter nie odbywał się wcale na jakimś spotkaniu prasowym, jak zdawał się sugerować film, a na chwilę przed ceremonią sprawdzania różdżek kandydatów. Z kolei samo piszące pióro nie czekało na nią schowane w schowku na miotły, tylko wyjęła je ona ze swojej torebki, gdy weszła do niego z Harrym. I choć Rita Skeeter w swoich artykułach bardzo mocno naginała fakty, to nigdy nie pisała o tym, że Harry ma 12 lat, bo przecież byłoby to ewidentne i łatwe do zweryfikowania kłamstwo, które w filmie bardzo często było powielane.
Natomiast książkowy Harry otrzymał list od Syriusza z prośbą o stawienie się przy kominku w pokoju wspólnym Gryfonów do swojego dormitorium, a nie do sowiarni, bo zresztą skąd miałby wiedzieć, kiedy ma tam być, skoro listy od Syriusza przychodziły nieregularnie. Poza tym Harry już wcześniej dostał od niego prośbę o korzystanie z innych sów niż Hedwiga podczas wysyłania do niego listów, a nie tak jak w filmie, w którym ten napisał o tym dopiero w tym momencie.
W filmie Harry najpierw rozmawiał też z Syriuszem przez kominek, a dopiero potem Hagrid pokazał mu, na czym będzie polegać pierwsze zadanie. Natomiast w książce było odwrotnie.
Poza tym to nie Ron, wykorzystując Hermionę jako pośrednika, przekazał Harry'emu, że Hagrid chce się z nim widzieć, ale zrobił to sam Gajowy, spotykając Harry'ego i Hermionę w Gospodzie pod Trzema Miotłami. Natomiast w trakcie pokazywania Harry'emu i Madame Maxime smoków, wśród poskramiających je osób pojawił się Charlie Weasley, który, jak już pewnie wiecie, w filmie de facto nie pojawia się ani razu i który zdradził im też, że smoków wcale nie trzeba będzie pokonać, a jedynie obok nich przejść.
A jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego Harry, zdradzając Cedricowi prawdę o pierwszym zadaniu, mówi mu, że poza nim wszyscy już wiedzą, że będą to smoki, chociaż teoretycznie Krum mógł tego nie wiedzieć, to dlatego, że wychodząc z lasu natknął się na Karkarowa, o czym w filmie najwyraźniej zapomniano wspomnieć i przez co ta rozmowa nie ma tak naprawdę większego sensu.
Z kolei w przeciwieństwie do tego, co pokazano w filmie, głowa Syriusza w kominku wcale nie ułożyła się z popiołu, tylko pokazała się w płomieniach. I był to całkiem zwyczajny sposób komunikacji między czarodziejami, a Harry nie był tym aż tak bardzo zdziwiony, bo widział to już wcześniej w domu Weasleyów, gdy pan Weasley rozmawiał z ojcem Cedrica. Harry też rozmawiał z Syriuszem nieco dłużej, a poza mroczną przeszłością Karkarowa poruszali jeszcze takie tematy jak zaginięcie Berty Jorkins, czy to, że ktoś prawdopodobnie próbował powstrzymać Moody'ego przed podjęciem pracy w Hogwarcie.
Następny rozdział w książce, na którym właśnie się zatrzymałem, nosi tytuł Pierwsze zadanie i jest to mniej więcej jej połowa, a konkretnie strona 355, co stanowi mniej więcej objętość całego więźnia Azkabanu. Uważam więc, że jest to dobry moment, żeby zrobić cięcie i przedstawić resztę różnic w kolejnym materiale, który będzie dotyczył głównie zadań turnieju trójmagicznego oraz powrotu Lorda Voldemorta. A jeżeli chcecie na bieżąco śledzić moje przygotowania do tego filmu, to oczywiście jak zwykle zachęcam Was do zaobserwowania mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie. A teraz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!